Hej, jestem Manganer, to jest Garten of Banana. Banban, nie banana, Banban. Gra podobna do poppyplaytime, z tego co mi wiadomo. I to jest sobie tylko jedna część tego. Jeśli byście chcieli więcej, to mówcie. Zaraz przejdziemy sobie tą jedną część. Coś tam z tego widziałem, ale nie oglądałem. Liczę na fajną zabawę. Tutaj widzę, że mamy jakiś, nie wiem, I'm on observation duty. O, możemy klikać na zegar. Who the fuck are you? Co to za byczek duży? O. Ja bym się spodziewał czegoś sus tutaj. Mi się w ogóle na zły ekran przemieściła gra. O Jezus Maria. O Jezus Maria. O. O! Ja widzę, że wszystko pięknie, tak? Okej. Tutaj mamy śmietnik. Śmietnik się wywalił. Okej. Latanie ze śmietnikiem widzę, że już jest możliwe. Nie mogę nic zrobić z kata. Czekajcie na chwilę, ja naprawdę muszę to jakoś tutaj zmniejszyć. Użyłem karty na drzwiach i tam w ogóle co jeszcze jest z tyłu, nie widzieć tutaj. Automaty. U mnie właśnie jeden teraz w szkole nie działa automat, nie wiem czemu. Jakby ktoś go chyba zepsuł. Dobra, idźmy dalej. Co to jest? To jest dron. Jak to działa? A, dwie baterie potrzebujemy. Where the fuck I can find two batteries? Guys. Kochana mamusiu. A, ukrywa się w pokoju, ale musi walczyć z potworem. To jest inaczej napisane do osoby. To jest jedyna szansa, żeby zrobić, żeby Claire mnie polubiła. Monster to jest jakiś Dodo. Claire i mi. Ja. Z mieczykiem. Nice. Fajnie, dziecko, że bijesz się z Dodo. Ale skok widzę, że potężny w tej grze jest. O, nagle są bateryjki. I to nawet dwie. To jest jakieś szukanie, tak? Jak to działa? Left mouse to... O! Okej. Tak możemy ustalić trasę, gdzie ma lecieć. Już mnie to wkurza. Sia. Weź to kliknij. Kliknij to.
Aha, ja myślałem, że to się otworzy, dobra. To się nie otworzyło. Aha, to jest kolejny przycisk. Leć! Leci, skurwiel, jak poci... Serio? Taki głupi jesteś? Serio, aż tak głupi? Okej, mamy to. To jest ten Mr. Dodo, który nam się nie podoba. Wiesz co, Mr. Dodowski? Ja tam nie chcę chodzić. Polecisz tam, czy polecisz tam od razu w ścianę? Nie, no, poza ścianę, może przez ścianę przelecieć. Aha, to jest otwarte, tak? No za to? Możesz rozwalić? Bo jak teleportujesz przez ścianę, ale czy możesz je rozwalić? Leć. Ciśnie! Rozwalił! Skurwysyn. Leć! A, nie możesz lecieć. Lecisz? Zrobił to! Teraz tutaj. Aha, nie działa. The end is here. Tu jest koniec, okej, fajnie. Kto pytał? Dobra, skoro tak się mają sprawy, idźmy zobaczyć, jak temu nie. A, bo potrzebuję karty, dobra. Idźmy zobaczyć, jak się Dodo miewa. Przyjacielu, którego nie znam za cholerę. Aha, mamy znaleźć jaja. Właśnie takie coś tutaj widziałem przedtem. I mamy teraz zrobić kanibalizm, tak? O! Okej, widzę kolejne jajo. Muszę znaleźć takich 6. Jedno już jest. Tu jest kolejne, bo widziałem już przedtem. Mogę przez to przebiec? Nie mogę. Ale gówno. A co to tam jest? Coś tu się świeci. Wiem tylko tyle, że mamy tutaj szukać jaj. A to, jak coś się świeci, to mi się nie podoba.
Okej, coś odpaliłem. Może coś z tą rurą. Nie, nic chyba. O, tu leć. Możesz mi wrócić tu, ptaku. Mechaniczny leci! Jak się rozpędził gnój. O. Jak nam wyleciało. Fajnie. Coś na ławkach jeszcze będzie, prawda? Jest jedno, tak jak myślałem. Ekwipunku nie mamy. Ale tylko jedno jajo wsadziliśmy tamtemu gościowi do gęby. Może coś tutaj też będzie wewnątrz tej rury. Nie? Okej. 2. 3. 4. Ostatnie jajo. Ostatnie jajo gdzieś tu jest. Czy to tylko mnie dziwi, że mamy kurna ptaka Dodo karmić jajem? To są pewnie nawet jego jajka jeszcze w dodatku. O, tu jest jajo. Ostatnie. Pewnie sam je wykluł i teraz to jest zjeść kanibal pierdolony. 6. Masz w to wlecieć. Rozpierdol tą ścianę. A zwalił. Skurwysyn. Okay, szukamy jaj. Każdy wie, że z góry lepiej wszystko widać. O. No już myślałem, że ta łódka tutaj leży, a my nic jej nie zrobiliśmy. Daj nam coś. Jaki typ? Żyga na czymś. To ty jesteś. Kaseta. Chyba biała karta. Teraz my się stąd oddalimy i nic nie zrobisz, prawda? Może tam możemy otworzyć. A mnie ekran wróciło. Aha. Żółta karta nie działała do żółtego znacznika, który nam otworzy czerwony przycisk, który nam otworzy drzwi. W których będzie co? Młotek. Informacja. Destruction at 1. Okej, ale mamy młotek. Co najprawdopodobniej chce nam powiedzieć, że rozwala do ściany. Bo to jest kurna młotek, a to są deski przybite do ściany. Ten Dodo cały czas będzie mnie irytować.
Działa? Coś to działa? Guys? Jakaś platforma się ulotniła. Emergency stop. Czy to będzie jakaś akcja walki, czy coś? Spacja mi nie działa. Ej, bo coś tutaj nie działa. Czy to są jego czeluści piekielne? On wyszedł z piekła do nas. Mówię wam. To nie jest normalne, że nagle z wielkiej dziury, na którą musimy przelatywać, nagle wyłania się pierniczony, nie wiem, Dodo. A potem wżera swoje jaja. Własne narodzone jaja. To jest coś, czego można byłoby łatwo spaść. Ławka nie powinna być odwrócona w tą stronę. A to co? Który to był mój kolor? Takie information. Dobra, zgadywujemy. On na pewno nie był taki. Był taki czy nie? Gdzie jest Violet? Czyli on musi być różowy, dobra. A on był chyba... No on był zielony czy czerwony? Niebieski. Skoczyłem na to. Czyli żyjemy. Podoba mi się to, że tutaj jest to wgniecenie, żeby to nie wlatywało w ścianę, ale czemu potem tędy o, to wciąż wlatuje ścianą? Ta, może dron może być przepaść. <gasps> Gdzieś tam. Gdzie ty jesteś? Lecisz? Każdy ma chyba swoje gaśnice. Okej, idziemy sprawdzić. To jest nasz Dodo, on jest różowy. On był czerwony. Ona była biała. On był niebieski. Tak to było. Dobra. Kolcawy jest czerwony. Baba jest biała. Gigant jest zielony. Mały jest niebieski i tamten jest pomarańczowy. Okej, okej. Damy radę. Można się poruszać po tym. To nie jest bezpieczne. That's not safe. Kto to wymyślił?
Okej, a on był czerwony. Czerwony to jest ten pierwszy, a potem go ustawię. Ten jest zielony. Ten jest niebieski. Ten jest pomarańczowy, a tamten jest czerwony. Ja pierniczę. I'm into wkurzaing. Okej, teraz. O cholera. Mhm. Spozwałem sobie nagranie. Patrzę. Gra pisze, że jest pauzowana. No coś tego kurde nie widzę. Czy on łamie zasady gry? Umarłem. Jest okej, guys, jest tak. Założcie, że to się zaraz zapali, jakieś platformy się otworzą, bo nie ma szans ucieczki. Chyba, że musimy skoczyć. Gościu, spierdalaj. Spadaj. Platforma mnie zablokowała. Tam jest przecież ten. R. Nie widzieliśmy pierwszego. Pierwszej litery. Ale fail. Dobra, on jest szybszy od nas, co mnie cały czas stresuje. Jego moc to głupia, kurna. Ptwu gnoju, na ryj. Na ryj upadłeś. Spadaj. Po gówna.
Jak on był blisko. Po tych śladach na ścianie sądzę, że ja bym... Co? Ja sądzę, że on wyciął. On może sobie teraz spaść. Nic mu to nie przeszkadza, bo już raz przecież wszedł po tej ścianie. Kiedy mam czerwoną kartę? Klasa E. Jutejman Adam. Krzesło. Aha. Machając sobie krzesłem, znaleźliśmy secret. Wow. This game. Ah. Ale mam stres teraz. Mam teraz stres, tego nie słychać, nie nic. Ale kurde, mam taki stres. Ale to już chyba się zbliża do końca odcinka, tak mi się wydaje przynajmniej. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i widzimy się na to chyba. Za chwilę już. O, nie mogę iść dalej, nie widziałem na ścianę. Mogę to zamknąć? Ja się boję. Znaczy nie wiem, czego powinien się bać bardziej. Kurde, tego, że z tego korytarza może do przyjść do krwiożerczy, czy tego, że kurna pudełka latają. Naprawdę nie wiem, którego powinien się bać. Ktoś już chyba tutaj próbował uciec, jak widać. Skoczyliśmy. Okej, skoczyłem. Doskoczyliśmy. Pudełka, nie ma miejsca na dwóch tutaj. Dobra, jednak jest. Nawet czterech. Komuś już chyba się nie udało przechodzenie tędy. Mogę? Nie mogę skakać. Ja bym skoczył na pudełko. Ja przysięgam, że to ja ani razu nie przeskoczyłem w ogóle. Ja? Pudełka, zachowujcie równowagę. Nie możemy spaść. Co nie? Co nie? Co mi to czy coś tak nie tak? O cholera. Co to jest za morda? Okej. To jest powód do strachu. Gość nas zabrał w przepaść.
Co to jest za znacznik? To jest koniec. Na Steamie to jest. Kiedy się pojawi? Dodaj do listy życzeń. Premiera w 2023. Dobrze. 10 stycznia. To było informacja, jak to dali. Odnośnie tego. Okej. A więc to tutaj. Do zobaczenia. Widzimy się następnym razem. I see you next time. Mi się strasznie podobało. Mam nadzieję, że wam też. I tego czekam na więcej. Ajo.